Na wstępie winni jesteśmy Państwu wyjaśnienie. To rzeczywiście będzie materiał sportowy, a urządzenia, jakie Państwo widzą, nie są ofertą wyposażenia dla przedszkoli, choć w wielu przypadkach nie zaszkodziłoby, aby były. Tak wyglądają proste przyrządy pomagające w treningu sportowcom nie tylko najwyższej klasy. W telewizji Katowice zapraszamy Państwa do obejrzenia relacji z Międzynarodowego Kongresu Sportowego TERAFIT dwa tysiące dziesięć. Sensomotoryka oraz trening funkcjonalny, nowoczesne metody stosowane w profesjonalnym treningu sportowym. Obok mnie Józef Spałek, organizator kongresu. Witam serdecznie.
Witam.
Wiele światowych sław pojawiło się na tej imprezie, na tym kongresie. Mogliśmy pooglądać ich pracę, zobaczyć, jakie są te najnowsze trendy w szkoleniu, w treningu sportowców.
Mamy tutaj wiele form, które chcieliśmy przedstawić, a przede wszystkim naukowcy, którzy do nas przyjechali tutaj na miejsce, pokazują swoje programy autorskie, od lat już stosowane w treningu właśnie profesjonalnym sportowców, wyczynowców.
Pierwszym, który się zaprezentował polskiej publiczności, był Ilias Stergiou, trener przygotowania motorycznego, instruktor treningu funkcjonalnego, były piłkarz Bundesligi i zawodnik reprezentacji Niemiec do lat trzynastu, piętnastu i osiemnastu. Teraz widzimy kolejnego z instruktorów, którzy przybyli tu spoza granic naszego kraju.
Jest to Ruben Birgel, który też jest trenerem przygotowania motorycznego, pracuje w Monachium z wieloma sportowcami przygotowania indywidualnego.
On też przygotowuje sportowców w dyscyplinach bardzo popularnych w chwili obecnej w M M A, w K jeden, w kickboxingu.
Nie tylko w tych dyscyplinach, ale też w poszczególnych dalszych jest trenerem przygotowania motorycznego wielu piłkarzy i siatkarzy.
Jego trening opierał się na użyciu jak największej ilości przyrządów. Tu widzimy taśmy, jakieś specjalne gumy. Czemu to wszystko ma służyć?
To są ćwiczenia oporowe wykorzystywane w treningu też sensomotorycznym, ale i przyrostu siły mięśniowej. Mamy tu ćwiczenia koordynacji ruchowej oraz przyrostu siły mięśniowej.
Podczas tego kongresu również odbywały się specjalne warsztaty. Tutaj widzimy w jednej z mniejszych sal Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Chorzowie odbywa się właśnie jeden z warsztatów, jedne z zajęć warsztatowych.
Te warsztaty poświęcone były przede wszystkim sile rotacyjnej, przede wszystkim mięśni stabilizujących kręgosłup, wzmacnianie mięśni brzucha, prostych, skośnych, czyli mięśni stabilizatorów.
No proszę Państwa, już przed nami Gerrit Sommer, jedna można powiedzieć z gwiazd medycyny sportowej.
Jest to lekarz i fizjoterapeuta przygotowujący zawodników sportów zimowych w Niemczech, w reprezentacji Niemiec, szczególnie snowboardzistów.
Ale też jego wykład z dużą uwagą oglądali przedstawiciele Polskiego Związku Narciarskiego z Łukaszem Kruczkiem na czele. Jak wiemy, skoki narciarskie to można powiedzieć, że dyscyplina numer jeden w naszym kraju. Tu za moment usłyszą Państwo wypowiedź Łukasza Kruczka dotyczącą właśnie wykorzystania tych nowych metod szkoleniowych w treningu sportowców. A jak Państwo za chwilę zobaczą, Gerrit Sommer radzi sobie znakomicie z tymi wszystkimi przyrządami, aczkolwiek proszę spojrzeć, wcale to nie jest takie łatwe. Gerrit Sommer pokazał, że wie doskonale, na czym polega dobra zabawa i takie sportowe podejście do wykonywanych obowiązków. Łukasz, widziałem, że były momenty, gdzie skrzętnie notowałeś.
Cały czas staram się wszystko notować. Człowiek uczy się całe życie, także każda cenna informacja gdzieś zdobyta z zewnątrz jest do wykorzystania.
Na ile tobie w pracy pomagają tego typu warsztaty, szkolenia?
Jest do poznania kilka nowych rzeczy, które można zastosować. Nie było to przedstawione stricte pod to, co my potrzebujemy, natomiast część z tych ćwiczeń i przyrządów, które tu są prezentowane, możemy wykorzystać troszeczkę po zmodyfikowaniu i przerobić je, że tak powiem, na własną modłę i wykorzystać w pracy treningowej.
Jakie przyrządy wykorzystujecie? Do czego wam te przyrządy służą?
Głównie do tego, do czego są stworzone, czyli do pracy nad taką ogólną stabilizacją organizmu, stabilizacją postawy. Wykorzystujemy w procesie treningowym piłki, które tutaj widzimy, wykorzystujemy część tych poduszek powietrznych, wykorzystujemy taśmy therabandu. Także tych urządzeń mimo wszystko jest już trochę. One są, można powiedzieć, w treningu od gdzieś dwa tysiące piątego roku, czasami z większym, czasami z mniejszym natężeniem, ale są wykorzystywane.
Kolejną gwiazdą, która zaszła kongres TERAFIT dwa tysiące dziesięć, był Panos Pantas, Hiszpan mieszkający na co dzień w Barcelonie, fizjoterapeuta i trener przygotowania motorycznego wielu, nie tylko hiszpańskich, czołowych klubów sportowych.
Z jednym z najwybitniejszych trenerów przygotowania motorycznego, panem Oliverem Schmidtleinem z Bayernu Monachium, napisali wspólny program przygotowania motorycznego specjalnie wyznaczony dla piłkarzy nożnych.
Oni przygotowywali między innymi Bayern Monachium i piłkarską reprezentację Niemiec.
Tak. W reprezentacji pracowali już dość długo. Pan Oliver Schmidtlein pracuje jeszcze z, dalej z Bayernem Monachium. Panos Pantas postanowił przedstawić tą metodę na całym świecie, gdzie prowadzi wykłady.
Tutaj również zaprezentował swój autorski wykład. Czego ten wykład dotyczył?
Przede wszystkim koordynacja ruchowa i przyrost siły mięśniowej poprzez wykorzystanie przyborów ćwiczeń na niestabilnych podłożach.
Jak ważne są tego typu ćwiczenia?
Te ćwiczenia to są podstawy w zasadzie każdego treningu. Trening funkcjonalny czy trening sensomotoryczny wykorzystywany w sporcie są podstawą każdego treningu.
Możemy powiedzieć, że oglądając te ujęcia, Wygląda to bardzo łatwo, czytelnie, bardzo prosto.
Tak, to tylko wygląda bardzo łatwo i prosto, ale gdy przejdziemy do wykonywania poszczególnych ćwiczeń, zauważymy, że naprawdę trzeba włożyć tu dość dużo siły.
Zmienił nam się instruktor w naszym materiale. To już jest autorski wykład naszego gościa, pana Józefa Spałka. Panie Józefie, w tym wykładzie, w tym warsztacie, jakie elementy były najistotniejsze?
Najistotniejszą jest znowu koordynacja ruchowa, a także wypracowanie reakcji równoważnych. Możemy to szczególnie uzyskać, wykonując ćwiczenia na dużych piłkach gimnastycznych. Jak widzimy tutaj wykorzystujemy ćwiczenia różnego rodzaju w różnych płaszczyznach, bardzo dynamiczne ćwiczenia, które angażują nam wiele partii mięśniowych jednocześnie.
I na koniec chyba najważniejsza informacja. Wiele z tych ćwiczeń można wykonać w domu. Dziękuję Państwu za uwagę.
Józef Spałek.
Robert Walczak, do zobaczenia, do usłyszenia.